Nie czarujmy się. Proces określania Big Idea będzie wymagający czasowo. Jeżeli cierpisz na brak czasu i chciałbyś coś z tym zrobić, to koniecznie zobacz ten odcinek. Cześć, nazywam się Kuba Ponikarczyk i jestem właścicielem Branding Autentiko, agencji, dzięki której Twoja marka będzie znana szybciej. W tym programie podrzucam i opisuję pytania, które pomogą Ci określić Big Idea Twojej marki. Nie wiesz, co to jest Big Idea, a chciałbyś, aby Twoja marka była znana szybciej? To koniecznie zapoznaj się z odcinkiem pilotażowym tego programu, do którego opis znajdziesz w pierwszym, w pierwszym, w tym odcinku tego programu. <laughs> Tymczasem my przechodzimy do dzisiejszego tematu. Jeżeli byłeś z nami do tej pory, to wiesz już, jaki jest Twój powód, żeby zacząć pracować nad Big Idea, jak zrobić trochę miejsca w głowie w niemal każdej sytuacji i jaka jest dla Ciebie aktualnie najważniejsza rzecz. Być może ją odkryłeś na nowo, być może ją odświeżyłeś. Dziś zajmiemy się czwartą rzeczą, czyli tym, jak znaleźć czas na określenie Big Idea. Chcę określać Big Idea, ale nie mam na to czasu, to najczęstsza wymówka, z jaką się spotykam. W związku z tym, jeżeli będziesz chciał pracować samodzielnie nad tym, żeby ją określać razem ze mną w tym programie, w sekcji komentarzy i tak dalej, no to niestety ten czas będziesz musiał sobie wygospodarować. I teraz, czy to tak naprawdę jest niestety? Wiecie, to jest tak jasne jak to, że jeżeli chcesz iść do sklepu i kupić chleb, no to musisz mieć dwa złote, tak? <laughs> Tak samo tutaj, żeby zacząć pracować nad określaniem swojego Big Idea, musisz mieć czas. I teraz, jeżeli jesteś pewien na sto procent, że tego czasu nie uda Ci się wygospodarować, to nie trać czasu na to wideo. Po co to oglądać, jeżeli nie, wiesz, że nie będziesz miał czasu? A z drugiej strony, jeżeli to oglądasz, czy na pewno nie masz czasu? Jakakolwiek jest odpowiedź, pytanie na dziś brzmi: jak zorganizuję sobie czas na określanie Big Idea? Moje podpowiedzi są takie. Jedną z podstawowych rzeczy, którą warto sobie założyć, jest określenie, czy potrzebuję jednego bloku czasu większego na tydzień, czy na przykład wolę krótsze bloki czasu, ale każdego dnia. Niektórzy wolą mieć godzinę raz w tygodniu, niektórzy wolą mieć piętnaście minut dziennie. To jest w zależności od tego, jaki macie styl pracy, jak potraficie pracować samemu ze sobą. Tutaj już kolejna wskazówka, jeżeli macie w firmie jakiegoś pracownika, który mógłby Wam pomóc poprowadzić tę burzę mózgów, mógłby z Wami zacząć dyskutować, no to we dwójkę dużo lepiej jest się zmobilizować nad tym, żeby opracowywać coś takiego, pod warunkiem, że wyznaczycie sobie taką żelazną zasadę, że szukacie odpowiedzi na dany cel, a nie zaczynacie sobie po prostu dyskutować o dupie Maryni. To jest, ta dyscyplina jest tutaj mega, mega ważna. Kolejna rzecz, którą bym tutaj podpowiedział, to jest miejsce. Jeżeli nie jesteś w stanie się skupić w trakcie dnia w swoim biurze, bo cały czas ktoś ci zawraca głowę, no to po pierwsze, albo sobie zorganizuj ten czas i zapisz sobie po prostu go w kalendarzu. To też samemu przed sobą jest mega istotne, żeby zapisać to jako spotkanie, które jest tak samo ważne jak spotkanie z jakimś kluczowym klientem.
Albo jeżeli samo to spotkanie nie pomaga, żebyś mógł w trakcie pracy w biurze się nad tym skupić, no to może po prostu zacznij wyjeżdżać. Jeżeli jesteś w stanie się skupić, to może w jakiejś kawiarni. Jeżeli nie, to ja na przykład, bo ja na przykład nie byłem przez wiele lat się w stanie skupić, no to ja na przykład lubiłem taką metodę, żeby wziąć sobie samochód, pojechać gdzieś na jakiś parking, który będzie przodem do zieleni i usiąść sobie na miejscu pasażera, wyciągnąć fotel i tam takie spotkanie samemu ze sobą, w tym przypadku przy określaniu Big Idea, sobie po prostu zorganizować. Kolejną rzeczą, którą ja na przykład stosuję aktualnie, jest to, że tego czasu w trakcie dnia brakuje, jednak bardzo dużo osób czegoś ode mnie chce i zbyt często zawalałem te spotkanie samemu ze sobą, więc po prostu mm, zacząłem to robić wcześniej. Jeżeli moja ekipa przychodzi o dziewiątej do biura, no to ja jestem przy biurku już o siódmej trzydzieści i wtedy mam półtorej godziny dziennie na to, żeby opracować to, co jest dla mnie ważne. Jeżeli mimo tego uważasz, że nie masz czasu, to zacznij się przyglądać temu, na co ten czas pożytkujesz. Bardzo fajna sprawa jest taka, żeby po prostu zacząć sobie co godzinę, przez powiedzmy trzy dni nawet taki eksperyment zrobić, zapisywać, na co poświęcałeś czas w tym czasie i zobacz, które rzeczy pochłaniają Twój czas. Będziesz w szoku, jak wiele razy miałeś odruch, żeby zająć się czymś na przykład nieproduktywnym. Zastanów się, jak to usunąć ze swojego dnia, żeby móc zacząć skupiać się na pracy. Podejdź do wydawania swojego czasu tak jak do wydawania pieniędzy. Po prostu nie wydawaj ich na głupoty. A jeżeli mimo wszystko brakuje Ci czasu i no nie wiesz, jak go zorganizować, a bardzo chciałbyś mieć strategię dla swojej marki, jak ją budować, jak określić swoje big idea, jak ono ma brzmieć, no to serio, zastanów się nad tym, żeby znaleźć sobie kogoś, kto to ogarnie za Ciebie. <laughs> Wiem, że to brzmi trochę jak chamska reklama, ale to nie muszę być przede wszystkim ja. No a po drugie, już teraz warto to sobie powiedzieć, tak, bo robienie czegoś samodzielnie będzie wymagało czasu. W każdym razie, jeżeli udało Ci się ten czas zorganizować, to ja tutaj nie będę stosował jakiejś agitacji tego, żeby to zlecić jednak na mnie, tylko będę starał się ułatwić Wam ten proces, abyście mogli zrobić go samodzielnie. I jeżeli chcecie brać ze mną udział w tej podróży do określenia Waszego Big Idea, to zasubskrybujcie ten program na ulubionym przez Was źródle, tak? Ja nadaję, przypominam, na Facebooku, YouTubie i na iTunesach, podcastach. Wybierz sobie ulubioną formę tego, gdzie będziesz to oglądał lub słuchał i widzimy się lub słyszymy w kolejnym programie. Cześć!